Dzień dobry kochanemu Państwu. Być może Państwo się nie zorientowało, ale odbyły się półfinały tegorocznej Eurowizji. W związku z tym dzisiejszą pieśń wykonam odrobinę nieczysto, co mi się często zdarza. Ale przecież ja nie zostałem nominowany do tego pięknego, kiczowatego konkursu. Naturalnie udostępniamy, lajkujemy, podziwiamy, patronujemy. Jeżeli się da się, to patronujemy. I zapraszamy na piękną, skoczną poleczkę eurowizyjną. Proszę uprzejmie. TVP od dłuższej chwili ma rozrywkę dla debili. Od rolnika po nieszpory można się posikać w pory i lansuje swych pupili. Pośród różnych dziwnych ciałek szansonista jest Rafałek. Produkt Jacka Mdły prezenter do kurwizji zrobił enter i firmuje twarzą hałę. By nie było żadnych scysji, TVP w myśl własnej misji wyznaczyła więc Rafałka, by na Eurowizji załkał bez konkursów i komisji. Zawiadamiam Państwa z żalem, dostał lanie w półfinale. Eurowizja trzecia liga, tani syf i mama łyga. Nie przejmujmy się tym wcale. Będzie znowu podziwiany główny gwiazdor dobrej zmiany. W telewizji pana Jacka znowu będą się z nim cackać. Czas uleczy szybko rany. Rany boskie. Jacuś za rok będą dziwy, wyślij Zenka póki żywy. Może całkiem jest do bani, może przaśny, może tani, lecz przynajmniej jest prawdziwy. I już.